Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy tutaj torta, bo mamy te urodziny szóste małżeństwa Sylwii i Sławomira.
Szóstą rocznicę.
Oto jest Sławomir i to Sylwia. Obróć to. Kamerę obróć. Pokaż nas tutaj, bo my i tu obchodzimy to przeważnie w Łebie, tym razem jesteśmy w Lęborku, bo tutaj teściowa i teściu, o, dzień dobry, machajcie tam, papa.
Czekaj, bo my wyjdziemy. Dzień dobry.
I tu zaraz będziemy robić tego torta. Chodź, dmuchniemy razem. To trzymaj.
Nie, sami.
Cicho, ty filmuj teraz.
Nagrywaj.
Obróć jej, obróć jej. Tu jej obróć, co robisz, no. Trzymaj.
Mhm.
No i teraz pokazuj nas, jak dmuchamy.
No proszę to.
No to dmuchajcie.
Dmuchamy, dmuchamy, ale to pokazuj tego torta.
Na świeczkę.
No co?
No.
No raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie.
Już i teraz, proszę Państwa, nalejemy do tego po kielichu.
Do góry podnieś.
Taka dobra. Filmuj to, no!
Do góry.
Pokazuj. I tutaj, no on przecież widzi w obrazie.
Szybko.
I tu mamy takie dobre wino motocyklowe. Właśnie i
Mhm.
Na te łopuś, na te.
z Łeby rozlewamy.
Sylwia, weź ty.
No przecież filmuj tutaj, no co ty filmujesz? No przecież masz pokazywać, jak nalewam. Ona nie umie filmować, no.
Jasne.
Pokazuj to, co robię.
Bo tam ciągle woda gotuje.
O, i tu się filmuje. Chciałem pochwalić się, że dostałem od Marcina, organizatora zlotu w Łebie motocyklistów, taką piękną koszulkę. A Sylwia też ma ładną, pokaż swoją. No, to pokażemy Sylwia. Pokaż tą koszulkę. O, Big Wake.
Ahoj.
No, także pozdrawiamy też Marcina i tego naszego policjanta z angielskiego, co pilotował nasz odlot, ten ślub, no, jak żeśmy mieli, że taką, powiedzmy, szpicę motocyklistów, a jeszcze jechaliśmy czerwonym Cadillaciem. Pamiętasz, Sylwia?
Pamiętam.
No i pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy na torta. Ahoj!
Ahoj.
No, teraz pokroisz torta. Masz tutaj tego torta, tu świeczkę zdejmiemy na ten czas. O, tutaj możesz kroić torta teraz. Nie, no na razie kroi, a potem będziesz na talerzyk nakładać, bo na razie trzeba pokroić tylko.
Zgodzi się za 3 dni.
Zostaw te talerzyki, potem pokroisz na porcję, a potem się rozporcjuje. No, bo tam ci się zapadnie na zapadniu. Taki miękki ten torcik.
Witam bez lodówki.
No, na 4, 3, 4. No i teraz możesz już ponakładać na talerzyki sobie. Dobra, starczy, już więcej nie kroj. Na razie tyle starczy. To jest ta łycha. Ta łycha do torta. Sylwia teraz torta nadziela.
Sylwia naciela na torta, na talerzyka. Bierz talerzyk i nakładaj. Na talerzyka, o. Tutaj woda leci. O, jeden tort już trafiony. Drugi trafiony dla teściowej. Drugi dla Sylwii. Nie, ja herbaty. Herbata. Ja herbata chcę. Nie chcę do torta kawy, bo mi smak popsuje. Smak mi popsuje herbata. No i proszę bardzo, tutaj jeszcze dla teściu. Teściu, siadaj tu, gdzie ty jesteś? Bo już torta masz nałożonego. Torta ci nakłada Sylwia. No już, suwaj go tam. O, teściu ma. I jeszcze dla mnie jednego poproszę. I tak to leciało. Szóstolecie, no, szóstolecie naszego tego. No chodźcie, bo macie 100 lat nam zaśpiewać. Gdzie wy jesteście? No już, chodźcie tutaj teraz, bo ja filmuję. Co zaraz? Macie tu być. Gdzie wy łazicie? Ja tu filmuję, to musi być ciągłość. I 100 lat zaśpiewać trzeba. Chodźcie tutaj do wina. No już. Co oni robią? Gdzie oni łażą? No i tak to teściowy, na teściową to zawsze trzeba czekać, bo ona zawsze coś wymyśli. Teściowa zawsze coś wymyśli. No chodźcie tutaj, bo toast trzeba wznieść. Gdzie wy jesteście? Chodźcie tu wszyscy. Później herbatę będziesz robić. Teraz przyjdź tu. No. Przecież ja film kręcę, nie może tak być. Teściu, żyjesz?
Żyję, zięciu.
Dawaj te kawy tam. Kawa, kawa. Kawa czy herbata, dawaj. Kawa czy herbata, no.
Na Sylwii kawę daj.
No.
A ty masz na herbatkę daj.
Kawa czy herbata? No już jest herbata i kawa. Teściowa przyniosła mi herbatę. No dobra, to teraz za wino się bierz ta. Ja biorę jedno.
Masz kawkę.
Każdemu po szklance wina. No, teściowej to najmniej, bo ona mała jest. <laughs> No dobra, i teraz musicie nam 100 lat zaśpiewać, a wy we dwójkę, a nie my, my nie śpiewamy.
Śpiewamy.
Słuchajcie, 3, 4.
100 lat, Niech żyją, żyją nam.
Głośniej. Młodzi.
Jeszcze, jeszcze raz.
Jeszcze, jeszcze mnogo raz.
100 lat, 100 lat.
Głośniej.
No śpiewam.
No co nie śpiewasz?
Wszystkiego najlepszego.
Teściu, śpiewaj.
Długiej drogi życia małżeńskiej.
Ahoj. No, no to cyk.
Z zięciem, ale na końcu z teściową. Żoną.
Trzymaj. Pij, no co? Także pozdrawiamy wszystkich, ahoj!
To jest
Ahoj.
Czerwony Korsarz i Prozerpina obróć.
I Proserpina.
Pokaż siebie.
No i dobrze.
Mamy to.
Ahoj.
Uśmiechnij się, taka smutna.
O, ja się nie bawię, wiesz, jak mam <laughs> to jak ja.